Cześć, witam ponownie. Dziś krótkie wideo na temat tego, co otrzymałem ostatnio od zaprzyjaźnionej firmy, co jest związane z tym, co leży tutaj przed Wami, czyli z lunetą EOTech VUDU jeden sześć, ale nie jest tą lunetą, tylko jest czymś, bez czego tejże lunety używać nie można. Jak widzieliście już pewnie na filmach i zdjęciach, jednym z setów, którego używam, jest luneta właśnie EOTech VUDU jeden do sześć, czyli luneta o zmiennym powiększeniu, tak zwana biegówka. Używam jej w zestawie z celownikiem holosun H S pięćset siedem C jako offsetem i tenże celownik mam montowany na ukośnym montażu J P. Przynajmniej było tak do niedawna. Było tak do niedawna, dlatego że któregoś pięknego dnia, brawo ja, otwierając szafę, dopuściłem do tego, że karabinek, na którym była zamocowana ta luneta, czyli grot, wypadł z tejże szafy, a na niego przewrócił się drugi karabin. Tak niefartownie, że uderzył w jakiś sposób w montaż tej lunety, czyli w tego taniutkiego Vortexa, i wyrwał go z mocowania w tym miejscu. Na tych dwóch śrubach one zostały po prostu wbite w tę część zacisku, przez co cały montaż po prostu się rozsypał. Znaczy może dalej jest mniej więcej w jednym kawałku, ale, ale do używania się już nie nadaje, bo nie ma możliwości zamocowania go na karabinie z uwagi na fakt zniszczenia tych gniazd śrub. One po prostu nie mają się po wkręceniu już o co oprzeć w środku. No i generalnie nie trzyma to niestety się dość pewnie na szynie, a w zasadzie nie trzyma się w ogóle. No i był problem do wczoraj, gdyż wczoraj otrzymałem nowy montaż do tejże lunety i do tego celownika jednocześnie. Mianowicie nowy prototypowy montaż z firmy DEFTAR, co mam nadzieję widać teraz. Montaż podobny Podobny w formie, czyli też wysunięty. Montaż od razu przygotowany do mocowania celownika pomocniczego czy offsetu, jak tam kto woli. I to do, do tego jeszcze w sześciu pozycjach. Tę szynę, którą widzicie tutaj, można zamontować tak jak jest, tu albo tu, albo powtórzyć ten montaż na przedniej obejmie celownika. To jest montaż o średnicy trzydziestu milimetrów, wysokości trzydziestu sześciu milimetrów, mocowany do szyny za pomocą dwóch osobnych zacisków, które widzicie tu od spodu. No oczywiście tu jest jeszcze dodatkowy kawałek szyny. Nie wiem po co dali, to wziąłem. Znaczy, pff, był po prostu w pudełku. I zamierzam tego mojego VUDU postawić na tym montażu. Przy okazji zmieniając trochę setup karabinków. VUDU już nie będzie stało na grocie, tylko powędruje na J P na ten sezon, a na grota wróci zielony EOTech z powiększalnikiem G trzydzieści trzy oraz zapasowymi mechanicznymi mm, przyrządami Magpula. No cóż, mam nadzieję, że uda się dzisiaj zamontować tę lunetę. Montaż, montaż na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę bardzo fajnie, bardzo solidnie, mimo że jest prototypowym w zasadzie montażem, bo on jeszcze nie jest w produkcji seryjnej. No zobaczymy, jak on będzie się sprawował. Mam nadzieję, że wszystko z nim będzie ok. Najbardziej cieszy mnie obecność tej szyny do montażu celownika mikrokolimatorowego, dlatego że to też widzieliście pewnie na zdjęciach, w artykułach i na, i na filmach. Jeżeli ten celownik był zamontowany na karabinku, no to ten holosun musiał być wysunięty mocno do przodu. Teoretycznie on powinien być stosunkowo blisko obiektywu. Tu się też dało z niego celować, chociaż było to chyba mniej wygodne niż montowanie tu. Ale z drugiej strony, jeżeli on był zamontowany mniej więcej w takiej pozycji, o tak o, to nie było, znaczy inaczej, no możliwość była, ale bardzo trudne było operowanie przyciskami tego celownika z powodu tubusa lunety, który skutecznie uniemożliwiał, utrudniał dostęp do nich. Dlatego musiał być ten celownik wysunięty mocno do przodu, mniej więcej w takiej pozycji i wtedy to operowanie przyciskami było wygodne. W tym przypadku takiego problemu nie będzie, bo celownik powędruje po prostu na tę szynę boczną zamontowaną pod kątem i wszystko będzie załatwione. Wraz z tym montażem dostałem jeszcze nowości z Deftara, mianowicie pełny kabłąk.
Inne kabłąki, inne kabłąki z Deftara e, widzieliście już na filmie o bezpiecznikach i, i kabłonkach z Deftara. To, ten jest nowy, mniej agresywny, nie ma tych takich fajnych podfrezowań tu z boku, nie ma dziury. Jak ktoś lubi takie pełne, on jest fajny, wygląda ładnie, ale powiem szczerze, te z dziurą mi osobiście podobają się znacznie bardziej. I dostałem też nowe skrzydełka, również w kolorze takiego starego złota, które powędrują na Grota trzysta osiem, czyli taki mały faczek. I nowością jest to skrzydełko. Chłopaki z Deftara twierdzą, że to jest do mocowania po prawej stronie w karabinach precyzyjnych bądź wyborowych, dlatego że wielu strzelców strzelając z takich karabinów stosuje zupełnie inny chwyt na tym karabinie, nie obejmują po prostu kciukiem chwytu pistoletowego i ten celowy, ten bezpiecznik ma im ułatwić operowanie, znaczy to skrzydełko ma im ułatwić operowanie bezpiecznikiem broni przy takim chwycie. No założę go z ciekawości na tego dużego grota. Zobaczymy, jak to będzie hulać. No i co? No i trzeba teraz zamontować vudu na montażu Deftara, a potem założymy to na karabinek i zobaczymy, jak to wygląda, co Wam na pewno pokażę w drugiej części filmu. I gotowe. Luneta VUDU jeden do sześć już jest zamontowana na montażu DEFTAR. Celownik pomocniczy holosun H S pięćset siedem C również jest zamontowany na ukośnym offsecie. Na próbę, o czym za chwilę. Co mogę powiedzieć? No, przy montażu wyszła jedna rzecz, którą będzie chyba widać tutaj, mianowicie skos tego ramienia tutaj. On w środku też jest skośny, czyli pod węzłem z bębnami. O, w tym miejscu też jest skośny. No i to był pewien problem z poziomowaniem lunety. Do poziomowania dołączone są dwa takie wałeczki w zestawie z tym montażem, które mają ułatwić. One faktycznie ułatwiają, ale nie jest to tak proste jak zastosowanie klinów poziomujących. Przy czym tutaj klina nie da się zastosować z uwagi właśnie na skos tego ramienia, więc no, da się to zrobić, ale jest troszeczkę trudniejsze niż gdyby było to zrobione na płasko. Może chłopaki z Deftara powinni pomyśleć nad przekonstruowaniem w serii już produkcyjnej tego montażu. Druga rzecz, która wzbudza jakieś tam obawy, to jest To. Czyli miejsce mocowania śrub trzymających obejmę celownika, one są osłonięte z boku takim występem z aluminium. On jest stosunkowo cienki. Ja wiem, że tym się nie rzuca, ale nie można wykluczyć sytuacji, w której celownik zostanie uderzony czymś z boku. Tu, w to. I jeżeli to się dognie do śruby, to ją po prostu przyblokuje i będzie problem z ewentualnym wykręceniem. Tak, wiem, że lunety nie wykręca się codziennie, no ale gdyby to było na przykład ten element, gdyby był pełny i powiększony, albo gdyby go w ogóle nie było, to chyba byłoby łatwiej, przynajmniej tak mi się wydaje. Anyway, jest jak jest, to jest prototypowa wersja. Dostałem to do, do przetestowania. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. Nie wiem, czy nie będzie też małego problemu tu na montażu na szynę, czy on nie jest minimalnie za duży, bo na nie wszystkich szynach pewnie trzyma. Na, na szynie oryginalnej Magpulowej zaciska się bez problemu. Wstępnie sprawdzałem na karabinku J P, który tu leży. Też wygląda na to, że będzie ok. No, może być problem na przykład na grocie, który ma tę szynę zrobioną chyba w dolnej granicy, granicy tolerancji wymiarowej i może być po prostu za luźno. No ale prototyp to prototyp, ma swoje prawa, więc nie można za dużo wymagać, żeby wszystko zagrało od pierwszego kopa. Dobra, założę teraz tę lunetę. Dokręcę ją po konsultacji z producentem momentem pięciu newtonometrów te śruby i zobaczymy za chwilę, jak to wszystko zagra już założone na karabinek. No i jest. Wygląda spoko. Na pewno dużo ładniej niż ten e, montaż Vortexa, który zresztą zaraz Wam pokażę, e, żebyście zobaczyli, co się w nim uszkodziło dokładniej. Skład jest bardzo fajny, ale po pierwszych złożeniach już widzę, że zamontowanie mikrokolimatora na tym ukośnym offsecie nie będzie działać, dlatego że przy przejściu na kolimator, czyli przy przekręceniu karabinka od pionu w lewą stronę, tak żeby znalazł mi się przed oczami, on mi się znajduje przed lewym okiem. Jest za bardzo odsunięty w lewo i w górę. Zatem za moment przekręcę ten celownik razem z szyną na przedni montaż. Zobaczę, czy mi się to uda zrobić, dlatego że jak widać, luneta nie jest zamontowana symetrycznie pomiędzy obejmami, ale to zabieg jest celowy, ona jest specjalnie lekko wysunięta do przodu, żeby nie przesuwać za bardzo w przód montażu, a żeby zachować odpowiednią odległość oka od okularu celownika. Mam nadzieję, że mi się uda ten kolimator z montażem przepiąć na przód, z tyłu, tu gdzie on jest w tej chwili, na tej osi, znaczy na tym montażu, no nie może być, bo zasłoni bęben i będzie problem z wprowadzaniem poprawek. Dobra, odkręcę, przełożę, zobaczę i za chwilę wracam. I gotowe. Nie wygląda już tak kozacko, jak wyglądało przed chwilą. Nie jest źle, ale coś mi tu nie gra. Skład w miarę jest dosyć wysoko niestety, więc nie wiem, czy nie skończy się powrotem do offsetu J P. Przy czym tenże offset J P już prawdopodobnie zamontuję tak, jak lubię, czyli nie będę go montował tu mocno z przodu, tak jak był poprzednio na grocie. Eee, wolę go zamontować tu. Dlaczego? Na grocie tu się nie dało go zamontować, dlatego że ten montaż Vortexa, on jest jednak trochę niższy od tego montażu Deftara. Albo przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to zagra w praktyce. I zamontowanie mikrokolimatora w tym miejscu uniemożliwiało dostęp do przycisków sterujących. I generalnie ciężko bardzo było operować tym celownikiem, dlatego on musiał być wysunięty tu mocno w przód. Zobaczymy, jak będzie w tym. Jeśli się uda zamontować z tyłu nad odbijaczem, będzie super. Jak nie, będę kombinował z montażem już na łożu pod przednią częścią montażu Deftara. No ale to w niedzielę sobie postrzelam i zobaczę, jak to wszystko będzie hulać. Teraz świetny montaż budżetowy Vortexa, który uległ uszkodzeniu. No z mojej winy, bez dwóch zdań, tak? Ale to chyba nie powinno się tak dziać. Zobaczcie. E, znowu mojej strzałki profesjonalnej nie ma. Jest tu. Popatrzcie tutaj. O ile tu wygląda wszystko, że jest ok, o tyle tu uderzenie spowodowało wyrwanie gwintu, bo uderzenie poszło z tej strony i montaż został przekoszony w ten sposób, co spowodowało z tej strony zerwanie gwintu, a z tej strony gwint nie został zerwany, ale za to Tej części zostały wyrwane gniazda śrub. Tutaj też dostały, ale mniej, bo one jeszcze tu są, a tu zostały wyrwane. Cały ten zacisk przekręcił się w ten sposób. Tak? Czyli jak był w ten sposób, to dostał tak. No i stało się to, co się stało. Generalnie montaż jest do wywalenia albo do wymiany, zobaczymy. No tani montaż, no. <laughs> Po prostu kolejny dowód na to, że mm, budżetowe rzeczy nie zawsze się niestety sprawdzają. Tak, oczywiście, jeżeli by nie został uderzony, to wszystko byłoby ok i pewnie ten montaż by jeszcze trochę pohulał do momentu, kiedy nie zostałby uderzony i by się nie rozpadł, tak jak się rozpadł w tej chwili. Anyway, montaż Deftara jest znacznie solidniejszy, e, znacznie ładniejszy, znacznie bardziej moim zdaniem funkcjonalny, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Jaki będzie drugi rzut oka, to już zobaczę w niedzielę na strzelnicy. Przystrzelam sobie karabinek, e, sprawdzę, jak się strzela z tym celownikiem założonym na górze, sprawdzę, e, czy da się go zamontować na dole, najchętniej pod, e, nad odbijaczem łusek. No i będziemy kombinować. Generalnie jest ok. W końcu, w końcu mam ponownie zamontowane VUDU. W tym sezonie trochę zmieniłem setup, bo to, co widzieliście na ostatnim filmie o grocie i jego modułach, czyli EOTech E X P S dwa zero z G trzydzieści trzy i mechanicznymi przyrządami był zamontowany na J P, a VUDU było zamontowane na grocie, ale uznałem, że w tym sezonie chcę trochę postrzelać z J P K z biegówką i zobaczyć, jak taki zestaw będzie hulał. No i to tyle, co miałem Wam do powiedzenia o tym montażu. Ok, mamy poniedziałek. Wczoraj byliśmy na strzelnicy. Przystrzelałem lunetę EOTech VUDU jeden do sześć założoną na montaż Deftara, przeznaczony do lunet biegowych. E, przystrzelać się udało bez najmniejszego problemu. Montaż siedzi bardzo pewnie, jest bardzo wygodny, na bardzo fajnej wysokości. Wszystko generalnie z tym montażem jest ok, ale jak zapewne widzicie, jest tu pusta szyna, ta służąca do montowania celowników dodatkowych, mikrokolimatorów, dlatego że celownik z tej szyny został zdjęty. Po wczorajszych doświadczeniach na strzelnicy wyszło bowiem, że zamocowanie go na szynie w tej pozycji, poprzednio był zamontowany tutaj, na tym bocznym montażu. Na tym bocznym montażu ukośnym, no nie, nie, to nie działa, jest na takiej wysokości, że skład jest, jest, jest możliwy, ale jest, jest bardzo niewygodny i zasadniczo lepiej byłoby celować lewym okiem, a nie patrząc obuocznie. No generalnie mi to strasznie nie odpowiadało. W związku z tym przełożyłem montaż stąd tutaj. Tu nie mogłem, bo zasłoniłby mi bęben. Tak? Gdyby był tu, zasłoniłby mi skalę bębna i generalnie uniemożliwiłby ustawienie lunety, albo bardzo utrudnił, no, nie uniemożliwił. Przełożyłem go tu. Próbowałem się złożyć z karabinka z tym, że celownikiem ustawionym właśnie tutaj na górze celownika zasadniczego i to nie, nie działa. Po prostu najnormalniej w świecie nie działa. Celownik jest za wysoko, przewyższenie linii znaku celowniczego ponad linią lufy wynosiło ponad dziesięć centymetrów, myślę, że nawet w okolicach bardziej piętnastu, co jest absurdem już w tej chwili. Strzelanie za zasłon czy, czy z jakiegoś nine hola to by była prawdziwa tragedia i po prostu nie. W związku z powyższym celownik powędruje po prostu na szynę na dodatkowym skośnym montażu, który lada moment założę. Natomiast sam montaż celownika póki co naprawdę super. Bardzo fajnie wygląda. Poza tymi małymi mankamentami, o których mówiłem w poprzednim, w poprzedniej części filmu, na jego początku, czyli chodziło przede wszystkim o ten skos. Generalnie jest, jest ok, plus oczywiście tam jeszcze to, co wspomniałem o, o gniazdach śrub. Na razie jest super. Zakładam wkrótce celownik mikrokolimatorowy na szynę. Wydaje mi się, że powinien się zmieścić tu nad odbijaczem łusek. No i postrzelam w tym sezonie w takiej konfiguracji J P i po prostu zobaczymy, jak to będzie hulać, ale na razie wszystko jest ok i, i naprawdę mm, nic nie mogę temu montażowi <laughs> zarzucić, ale z drugiej strony co można zarzucić montażowi po zamocowaniu lunety, zamontowaniu montażu na karabinku i przy strzelaniu celownika? Raczej niewiele. Ale mam nadzieję, że za parę tygodni również nic nie będę mógł temu montażowi zarzucić.